Cześć, miał być dzisiaj inny film, ale ze względu na to, że we wtorek wyjeżdżam i w sobotę wracam, to nagrywam na zapas i wyjdzie dzisiaj film o hodowli świerszczy, jeśli można to tak nazwać. To tak, tutaj mam dorosłe świerszcze, jeszcze w terrarium kilka ich jest. A tutaj mam takie, niektóre to są e, już prawie dorosłe, w stadium e, imago, a niektóre to są e, dopiero co wyklute z jajka, chyba trzy tam e, wpuściłem, takie małe. I tak, e, pewnie jak e, wiecie, e, to świerszcze trzyma się na wytłaczance. I tak, ja o tym wiem, ale tutaj chciałem zobaczyć, czy jak świerszcze sobie może poradzą w takich w naturalnych warunkach. No i jak na razie radzą sobie świetnie. No tutaj mają dwa kawałki kory, pod którymi się kryją. I czego tu nie ma torfu, spytacie się, nie? Albo nie wiem, jakiegoś innego podłoża. <laughs> To jest śmieszna sytuacja, bo nie wiem, czy to mówiłem na jakimś odcinku. Przyszły mi takie, o takie tyci, tyci świerszcze. One bardzo szybko rosną. E, <laughs> no i ja e, myślałem, że ja e, będę je trzymał e, o tu, nie? Albo zrobię im jakiś nowy pojemnik e, z wytłaczanką, nie? Okazało się, że mam tylko chips kokosowy, nie ma w ogóle torfu, nie ma wytłaczanek. No to zrobiłem im takie coś i przy okazji przekonałem się, czy sobie dadzą radę w naturalnych warunkach. No, w naturalnych. I tak. Ile temperat- jaka temperatura musi być u, u świerszczy? No to tak, ja je trzymam tak trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, ale to jest y, za dużo, a dla mnie to jest y, dobrze, bo wtedy y, świerszcze szybciej po prostu rosną. Też ja te świerszcze ile temu dostałam? Tydzień, dwa, już niektóre są w stadium y, imago. No to Bardzo dobrze jest trzymać w takiej dużej temperaturze, ale temperatura powinna wynosić trzydzieści, dwadzieścia, może od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu dwóch stopni. I tak, to są młode świerszcze. Jeszcze czym je się karmi? O tutaj można zobaczyć, są płatki owsiane. I te świerszcze, co ja mam, to są bananowe. One marchewkę i płatki owsiane jedzą jak najęte. I chyba też wszystkie świerszcze, wszystkie gatunki świerszczy jedzą marchewkę i płatki owsiane. I tak, to ter- terrarium, pojemnik, wiadro jest dla nich za małe, bo tu jest już niecałe sto sztuk, ale to jest wielkości mojej dłoni, no to to jest na pewno z dziewięćdziesiąt ileś, no to trochę za małe i niedługo będzie trzeba im zrobić nowy pojemnik, tak samo jak u nich. Tu są dorosłe świerszcze i tu muszę otworzyć, żeby cokolwiek było widać. A jeszcze poruszę kwestię wilgotności. O, tu już jest torf i tu jest niedojedzona marchewka, to sobie ją wyjmę. I wilgotność powinna wynosić tak e, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. I wtedy jest e, najlepiej dla tych świerszczy. E, one się wtedy rozmnażają, rosną szybko. One tu mają tak osiemdziesiąt chyba, e, jeśli dobrze e, myślę. Tak jeszcze idę po pojemnik. E, no, to one mają osiemdziesiąt. E, I tak, może pokażę Wam, jak wyglądają dorosłe osobniki yy, świerszczy. Tu jest świerszcz, yy, już zapomniałam, ale yy, tu jest świerszcz kubański. Kubańskie mam też yy, w terrarium, yy, o tutaj. Bo tu jest taki jeszcze mniejszy kuban, bo tutaj to są gigantyczne. A jeszcze widziałem, że tutaj jeden świerszcz nie ma nogi, to on chyba sobie to za długo nie pożyje. O Boże. No tak, wrota się otwierają.
Teraz znowu będzie tutaj żuk. A wy jeszcze nie wiecie, o co chodzi. Bo jak nagrywałem... O, tu nic nie ma. Jak nagrywałem y, odcinek wczoraj na następną y, sobotę, to y, już nie pamiętam, co ja chciałem zrobić. Ja podniosłem wermikulit ten. No patrzę, a tam żuk. Pierwsze tak nie wiedziałem, o co chodzi. Dopiero potem się y, zorientowałem, że to drewnojad się y, przeobraził, może tak y, powiem, w tego żuka. I fa- bardzo fajne są te żuki, takie, takie fajne po prostu. Jeszcze nigdy nie widziałem. O, tutaj docisnę. Jeszcze jak przechodzi proces rozmnażania. I tak. O, może jak to jest film dotyczący świerszczy, niech świerszcze będą. No to e, samica e, już po kopulacji e, tak e, kilka dni po, e, po kopulacji przychodzi, mm, jeśli mamy torf, przychodzi do pojemnika z torfem, albo jeśli trzymamy je na torfie, no to po prostu e, kopię dziurę, co można tu też zobaczyć. Oj, do góry nogami będzie, ale tutaj już jedna będzie mi znowu składała jaja. Przekopali korzenie wzdłuż i wszerz. Właśnie to jest niepojęte. O tutaj pod tym kamieniem są dziury, bo tu świerszcze jaja składały. No, no to podchodzi sobie taka samica do... A zresztą już wam pokazuję. No to tak. O tu jest proces składania jaj i to będzie najlepiej widoczne, jak wam to pokażę. No samica kopie dół i po prostu y, zaczyna składać jaja. Po tygodniu y, dwóch z tych jaj będą takie mikro, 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 malutkie y, te świerszczyki. Y, I tak, kilka świerszczy już mi takich tyci tyci y, uciekło. I właśnie to jest najgorsze, że te świerszcze, nie pomyślałem, głupi jestem, puściłem je do terrarium, a tu siatka wentylacyjna, kratka wentylacyjna jest dosyć duża. No i te świerszcze tutaj przez tą kratkę robią hyc i latają mi po pokoju. Jeszcze raz w szkole taki mały świerszcz po mnie, po mnie łaził. No i to jest przypał wtedy. Halo, ostrość.
Właśnie teraz ja nie mógłbym sobie go po prostu przenieść, bo on by się wystraszył i tych jaj by mi kompletnie nie złożył. A tak to już będzie jakiś pożytek. Teraz się namyśla. A tej co? <laughs> Wejście Zabloko- się zablokowało. No to jeszcze jak się uda, bo ja świeży jestem w montażu. Będziecie mieli tu przyspieszone tempo, jeśli się uda, składania jaj. Na końcu to ja się z wami żegnam. Cześć!